Dzień dobry, tu Karolina Głowacka. Słuchacie nowego formatu Radia Naukowego. 4 eksperymentalne odcinki powstały we współpracy z Muzeum Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie. Zapraszam. Odcinek pierwszy. Osobliwy przypadek doktora Barry'ego. Wynberg, dzisiejsza dzielnica Kapsztadu, druga dekada XIX wieku. Wilhelmina Manning jest wycieńczona. Od kilkudziesięciu godzin usiłuje urodzić syna. Wezwany przez jej męża Thomasa, dr James Barry przekonuje, że jedynym ratunkiem jest cesarskie cięcie. Thomas oponuje, co za ryzyko, ale nie ma czasu do stracenia. Dr Barry wydobywa dziecko, a Wilhelmina i jej syn przeżywają. To jedno z pierwszych w historii, a na pewno pierwsze udokumentowane cesarskie cięcie w Imperium Brytyjskim, które nie kończy się zgonem matki. Wielki sukces doktora Barry'ego. Intrygujące, czy chirurgowi w pewnym cięciu pomogło to, że sam kiedyś rodził? Wydarzyło się to jakieś 15 lat wcześniej. James Barry, a raczej Margaret Ann Bulkley, bo pod takim nazwiskiem urodziła się przyszła pierwsza brytyjska lekarka, miała 14 lat. To nie jest dobra historia. Margaret prawdopodobnie zaszła w ciążę w wyniku gwałtu. Nie wiadomo, kto był oprawcą. Urodziła dziewczynkę. Rodzice, żeby uniknąć skandalu, ogłosili, że Juliana to ich trzecie po Johnie i Margaret dziecko. Sama Margaret rodzi się w 1789 roku w miasteczku Cork w Irlandii. Ojciec ma na imię Jeremiasz, matka Marianne. To katolicka, skromnie żyjąca rodzina. Kiedy w Cork władzę przejmują protestanci, pan Bulkley traci posadę, popada w długi, których nie może spłacić. W efekcie trafia do więzienia. Nie pomaga starszy brat Margaret, typowany na wykształconego i dbającego o rodzinę. Pieniądze na edukację roztrwonił. Dopiero spadek po śmierci brata Marianne, to nazwisko już znacie, Jamesa Barry'ego, malarza, profesora w londyńskiej Royal Academy, stawia Marianne i Margaret w lepszej sytuacji. Wyjeżdżają do Anglii, ojciec zostaje w Irlandii. Margaret trafia pod skrzydła przyjaciół zmarłego wuja. Jeden z nich jest lekarzem, drugi arystokratą, a trzeci, to szczególnie ciekawa postać, był generałem i politykiem wenezuelskim. Nazywał się Francisco de Miranda. Margaret zdobywa wykształcenie odpowiednie do posady guwernantki, na wyższe nie może liczyć jako kobieta, ale jej opiekunowie, wszyscy trzej, mają dostrzegać wybitne intelektualne zdolności dziewczyny. Kto pierwszy wpada na pomysł maskarady? Czy pierwotnie był on rzucony żartem? Czy robiono przymiarki garderoby, zanim zapadła decyzja? Przebierzmy Margaret za młodzieńca. Niech skończy studia medyczne, niech wyjedzie potem do Wenezueli razem z generałem de Mirandą i tam już jako kobieta zacznie praktykę lekarską.
A może to była sugestia samej Margaret? Jako podlotek miała mawiać, że gdyby nie była dziewczyną, zostałaby żołnierzem. Widać, że nie pasował jej gorset ówczesnej kobiecości. Czyli to nie był pomysł, wcielono go w życie. Przybrane imię James Barry, siostrzeniec zmarłego profesora Barry'ego. Ubiór lekko zbyt obszerny. Data urodzenia zmienna. Margaret manipulowała deklarowanym wiekiem. Delikatna twarz i niski wzrost wzbudzały podejrzenia. Starała się dopasować doń wiek. Przekonująco. Studia na Uniwersytecie w Edynburgu ukończyła w 1812 roku. Tym samym stała się pierwszą Brytyjką z dyplomem lekarskim. Według planu pora była na wyjazd i powrót do kobiecych ubrań, ale nie. Mistyfikacja przetrwa aż do śmierci Margaret Jamesa. Dlaczego Margaret nie wyjechała do Wenezueli? Przeszkodziła w tym polityka. Gdy studiowała, generał de Miranda został aresztowany przez armię hiszpańską i zmarł w więzieniu. Z dyplomem w ręku Margaret, a raczej jej alter ego, dr James Barry, zaczyna karierę. Trafia do brytyjskiej armii, gdzie pnie się stopień po stopniu, aż zostaje generalnym inspektorem szpitali wojskowych. To jest ranga porównywalna z generalską. Ale jak to się stało, że Bulkley nigdy nie musiała stanąć przed komisją wojskową, gdzie płeć przecież ukryć jest trudno? Najpewniej pomogły tutaj zaświadczenia od jednego z opiekunów, przypomnijmy, lekarza. Dr Barry służył m.in. w Afryce Południowej, Trinidadzie, na Mauritiusie i Wyspie Świętej Heleny. Wszędzie, gdzie się pojawił, podnosił standardy opieki, higieny, dostępu do czystej wody. Nie wszystkim podobało się to zaangażowanie, szczególnie, że lekarza interesowali zarówno bogaci, jak i biedni. Kto się jednak z doktorem Barrym nie zgadzał, narażał się na jego gniew, wręcz wybuch agresji. Znany lekarz był bowiem osobą ekscentryczną i głośną. Przeklinał ostro, kłócił się z przełożonymi, podobno nawet rzucał po ścianach fiolkami z medykamentami. Jednocześnie był abstynentem, wegetarianinem i bawidamkiem. Kiedyś kolega oficer zasugerował na głos, że doktor Barry wygląda jak kobieta. Chirurg smagnął oszczercę biczem po twarzy. Niewykluczone, że ktoś jednak znał prawdę. Bliską osobą dla Barry'ego był Charles Henry Somerset. Poznali się, gdy Somerset był gubernatorem w Kapsztadzie. James vel Margaret wyleczyła jego córkę. Gubernator był młodym wdowcem, a doktor Barry został osobistym lekarzem rodziny. Nawet zamieszkali pod jednym dachem, wzbudzając podejrzenia o homoseksualny, a więc gorszący ówczesnych, romans. Obowiązki ich rozdzieliły, ale gdy po latach Somerset zachorował, James Barry pojechał go pielęgnować aż do śmierci. Wykazał się tym samym niesubordynacją, sporo ryzykował. Czy to była miłość?
Dr Barry przechodzi na emeryturę jako utytułowany, ceniony wojskowy lekarz. W 1865 roku ciężko zachorowuje na czerwonkę. Naoglądał się w życiu wiele, więc wie, że to nie będzie dobra śmierć. Ma jedną prośbę. Chce zostać pochowany w tym ubraniu, w którym umrze. Żadnego mycia zwłok, żadnego przebierania. Nie wiadomo, czy gospodyni domu Sophia Bishop nie znała ostatniej woli Barry'ego, czy ją zignorowała. Wiadomo, że zdjęła ubranie i zorientowała się bezsprzecznie, że ciało zmarłego to ciało kobiece, co więcej z widocznymi rozstępami po ciąży. Pani Bishop postanowiła zmonetyzować tę tajemnicę. Nie powiodło się u znajomego doktora Barry'ego, poszła więc do prasy. Wiktoriańska Anglia była w szoku. Byli tacy, którzy twierdzili, że się domyślali. Niektórym autorom prasowym, niechętnie nazwę ich dziennikarzami, zachciało się żądać odbierania zasług słynnemu lekarzowi. Mnóstwo pytań, prawda? Dlaczego wiedząc, że umiera, nie ujawniła się? Mogła przecież zakpić z połowy imperium. Czy wybuchowy charakter był jej? Czy używała go jako element nomen omen charakteryzacji? Czy przetrwała dekady w ukryciu, bo kochała naukę, wiedzę? Czy po prostu nie w smak jej było zwykłe życie wydanej za mąż dziewczyny, a jaka byłaby droga do wolności, to kwestia wtórna. Czy codziennie się bała? I wreszcie, czy w przybraniu mężczyzny czuła się skrępowana? A może przeciwnie? Właśnie była sobą, bo w istocie miała męską tożsamość. Był kimś, kogo dziś nazywamy osobą trans? Nie znam odpowiedzi na te pytania. Wiem, że osoba urodzona jako Margaret Ann Bulkley dbała o swoich pacjentów, znakomicie wykonywała zawód lekarza, odznaczała się empatią. Została zapamiętana jako jeden z najważniejszych medyków XIX wieku Imperium Brytyjskiego. Tę wybitną osobę pochowano pod prostym kamiennym pomnikiem. Napisano dr James Barry, generalny inspektor szpitali wojskowych. Zmarł 15 lipca 1865 roku w wieku 71 lat. Margaret Ann Bulkley jest jedną z bohaterek wystawy Beyond Curie, nie tylko Curie, amerykańskiej artystki Amandy Fink-Bodhipakii. Wystawa to 41 nowoczesnych grafik, każda z nich opowiada o jednej wybitnej uczonej. Część grafik można oglądać w technologii rozszerzonej rzeczywistości. Wystawę możecie obejrzeć w Muzeum Marii Skłodowskiej-Curie na ulicy Freta 16 w Warszawie do sierpnia 2023 roku. Bardzo jestem ciekawa, jak spodobał Wam się ten format. Dajcie znać. A w opisie podcastu znajdziecie źródła, na których się opierałam. Dziękuję, że byliście z Margaret, Jamesem i ze mną. Do usłyszenia.